W hali sportowej w Turowie miejscowy GKS Grom zmierzył się z zespołami koszykarek z Koszalina i Szczecina w kategorii U13.
W dniu dzisiejszym tutaj gościmy 5 zespołów, odbywają się tutaj finały województwa kategorii U13, czyli jest to kategoria młodziczka młodsza. Spotkały się tutaj zespoły KSKK Koszalin, pierwszy i drugi zespół, KUSY Szczecin, Wilki Morskie Szczecin, no i my, gospodarz ostatniego turnieju GKS Grom Turowo.
Już po pierwszych meczach jesteście?
No tak, walczyliśmy akurat z najtrudniejszym zespołem, który do tej pory nie przegrał w lidze i no do czwartej kwarty trzymaliśmy się dzielnie 8 punktami, tylko przegraliśmy, natomiast w czwartej kwarcie odjechały nam zawodniczki. Pokazują, że naprawdę są w tym sezonie poza zasięgiem, gratulujemy im tego. No my będziemy walczyli tutaj o trzecie miejsce z Kusym Szczecin.
Jeszcze na koniec sytuacja w tabeli.
No ta sama tabela praktycznie, jeżeli uda nam się wygrać z Kusym Szczecin, zajmujemy trzecie miejsce. KSKK jest już teraz na miejscu pierwszym, Wilki Morskie prawdopodobnie na miejscu drugim skończą.
Kiedy kończycie sezon?
No to jest właśnie ostatni mecz, także pozostały nam jeszcze turnieje ogólnopolskie. Mamy tutaj zaplanowany jeden, kadra województwa także trenuje, gdzie powołanie otrzymały nasze 4 zawodniczki. No jeszcze troszeczkę ogrania do końca sezonu jest, natomiast ligówki już kończymy pomału. Jeszcze najstarszy zespół, czeka go prawdopodobnie finał MWLG. No a najmłodsze nasze zawodniczki zagrają dopiero w czerwcu swój mecz finałowy. U13 kończy właśnie tym turniejem.
W pierwszym Grom walczył z niepokonanym w rozgrywkach zespołem KSKK Koszalin, tocząc bój niemal przez cały mecz jak równy z równym. Wynik 31-57 nie oddaje zaciętości spotkania. W drugim meczu z Kusym Szczecin stawką były brązowe medale mistrzostw województwa. Grom w dogrywce zachował więcej sił i pokazał prawdziwą determinację, wygrywając 41-35, zdobywając tym samym brązowy medal mistrzostw województwa.